The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode.
Dzień dobry wszystkim. Nazywam się Paweł Jachimczyk, jestem Product Managerem marki Extreme Networks w Veracomp. A dzisiejszy webinar jest drugim z serii webinarem poświęconym marce Extreme. Extreme dla początkujących, tak to określamy, ponieważ w tej pierwszej części webinarów skupiamy się na takiej części marketingowej. W kolejnych webinarach będziemy mówili bardziej o części technicznej i technologicznej. Na początek pozycja Extreme w Veracompie. Veracomp jest najstarszym obecnie dystrybutorem marki Extreme Networks w Polsce. Oprócz rynku polskiego dostarczamy Extreme również w krajach Europy Wschodniej, Czechy, Słowacja, kraje nadbałtyckie, Bułgaria i w Adriatykach. Tutaj znajdą Państwo listę pozostałych krajów, gdzie wspieramy naszych partnerów, dostarczając markę Extreme. Wiek cyfrowej transformacji. Co określa takie pojęcie? Przede wszystkim szybsze oraz coraz mniejsze urządzenia, w tym mobilne. Szybszy, choć nie zawsze dokładny dostęp do informacji. Przykładem może być tutaj wyszukiwarka Google, gdzie wpisując jakieś pojęcie, nie zawsze dostajemy wyniki wyszukiwania, które są przez nas pożądane. I tak prawo Moore'a zostało opublikowane w 1965 roku i luźno mówi nam o tym, że tempo innowacji w IT podwaja się co 2 lata. My jako konsumenci żyjący w świecie ery cyfrowej transformacji domagamy się więcej. Chcemy ciągłego wzrostu, rozwoju. I tak według raportów Gartnera, Forbesa oraz Kaptera do 2022 roku na świecie będzie około 11,6 miliarda urządzeń mobilnych. W każdej sekundzie powstanie nowy content, nowe dane o średniej wielkości około 1,7 mega stworzone przez każdego człowieka. Ruch na urządzeniach mobilnych przekroczy 49 eksabajtów danych na miesiąc, przewidywalne do roku 2021. I biorąc pod uwagę wszystkie te czynniki, musimy mieć gdzieś z tyłu zaprogramowane, z tyłu głowy, że tak naprawdę od 30 lat nie było wielkiej rewolucji w świecie networkingu. W wielu lokalizacjach w Polsce, w Europie obsługa IT korzysta ze starych metod zarządzania siecią, starych metod analizy informacji, analizy przepływu danych. Jeśli takowe w ogóle dział IT w danym przedsiębiorstwie, w danej firmie wykonuje.
Dział IT często jest rozdarty pomiędzy trendami, które spływają na nich wraz z nowinkami technicznymi z rynku, rozdarty pomiędzy nowinkami a rosnącymi oczekiwaniami biznesowymi zarządu firmy. Jakie są podstawowe obowiązki działów IT? Obecnie to przede wszystkim wdrażanie urządzeń BOD, zabezpieczanie infrastruktury, zapewnienie dostępu do chmury dla pracowników czy też partnerów biznesowych, analiza dużej ilości danych, która finalnie zapewnia płynność biznesową czy płynność operacyjną danego przedsiębiorstwa. Jakie są z kolei oczekiwania biznesowe płynące z firmy? Przede wszystkim sprawić, by klienci kupowali więcej. To jest oczywiste. Zwiększyć zadowolenie klientów, uczynić pracowników szczęśliwymi, ponieważ wpłynie to na rozwój firmy, przyciągnąć dobrych partnerów biznesowych, no i oczywiście spełnić regulacje prawne. Jak dział IT może wpłynąć właśnie na takie wyniki biznesowe? Przede wszystkim budując sprawne, adaptacyjne i bezpieczne połączenia, to tak trochę z przymrużeniem oka, połączenia z klientami, pracownikami i partnerami. Extreme wierzy, że dział IT musi zmienić w przyszłości swoją pozycję w organizacji, przyjąć rolę inicjatora, który wpłynie na budowę, dosłownie budowę lepszych połączeń z klientami, z klientami wewnętrznymi firmy, zewnętrznymi firmy i z partnerami biznesowymi. I stąd właśnie tutaj przychodzi nam z pomocą hasło umieszczone pod logiem Extreme Customer Driven Networking. Ponieważ sieć służy środowisku, w którym pracujemy, przyczyniając się do wyższych wyników sprzedażowych, obniżenia kosztów operacyjnych czy poprawy lojalności klientów wobec firmy. Z siecią często jest tak, że kiedy działa poprawnie, nikt tak naprawdę na nią nie zwraca uwagi. Wszyscy zwracają uwagę na sieć w momencie, kiedy przestaje działać czy pojawiają się problemy. Jak osiągnąć lepsze wyniki biznesowe? Każda sieć typu end-to-end składa się z trzech głównych segmentów: brzegu, kampusu oraz data center. Extreme przedstawia rozwiązania służące sprostaniu potrzeb naszych klientów w każdym z wymienionych obszarów sieci, jednocześnie optymalizując wrażenia użytkowników korzystających z usług w ramach sieci. Jaka powinna być sieć na brzegu, gdzie łączą się użytkownicy będący partnerami biznesowymi, klientami, w znakomitej większości korzystający z urządzeń mobilnych? Według Extreme sieć na brzegu powinna być przede wszystkim inteligentna, czyli posiadać pewną dozę automatyzacji, szybkich czasów dostępu.
Adoptująca się do urządzeń IoT, niezależnie od środowiska. Czy jest to on-premise, cloud, czy na przykład hybrid cloud. Sieć powinna być również bezpieczna, czyli dostarczająca bezpieczeństwo na wielu płaszczyznach wraz z automatycznym wprowadzaniem i usuwaniem urządzeń użytkowników opartym o polityki bezpieczeństwa. W kampusie, gdzie dane są agregowane i przekazywane z oraz do centrum danych, sieć według Extreme powinna być prosta. Prostota zapewniona jest tutaj przez architekturę Fabric. Sieć powinna być bezpieczna, zapewniająca ukrycie przed hakerem, ukryciem danych przed hakerem poprzez izolację środowiska sieciowego, na przykład poprzez wprowadzenie tak zwanej hypersegmentacji. Sieć powinna być również inteligentna, czyli zapewniająca pełną widoczność środowiska sieciowego oraz działających w nim aplikacji. W Data Center z kolei Extreme stawia na również automatyzację, czyli dostarczając odpowiedni cykl życia swoich produktów, które łączą wiele platform, jednocześnie zapewniając szybki troubleshooting sieci, aby pracowała szybciej i wydajniej. Inteligencję. To słowo pojawia się po raz kolejny, ponieważ tak naprawdę działający w Extreme system XMC, Extreme Management Center, stanowi mózg każdego z tutaj wymienionych elementów. Działa multiplatformowo, niezależnie czy są to urządzenia Extreme, czy są to urządzenia firm trzecich. No i trzecim takim punktem, na który Extreme stawia w Data Center, jest adaptacja. Czyli Extreme na urządzeniach zapewnia chociażby programowalne układy ASIC, dzięki którym urządzenia można wykorzystać do czynności wykraczających dużo poza ich standardowe przeznaczenie. I pomiędzy wymienionymi trzema segmentami, czyli Campus, Data Center oraz Smart Omni Edge, czyli brzeg, znajdują się jeszcze aplikacje, usługi oraz wsparcie świadczone w celu zapewnienia maksymalnej ochrony inwestycji. Extreme wierzy, że kompleksowe rozwiązania dostarczane swoim klientom pozwolą osiągnąć im większą wydajność, a finalnie lepszy sukces czy większy sukces biznesowy. Numer 1 w rankingu Gartnera w zakresie wsparcia. Gartner pozycjonuje Extreme jako numer 1 obecnie na rynku rozwiązań sieciowych. Extreme jest obecnie jedynym vendorem na rynku sieciowym, który w 100% korzysta z własnych zasobów tworzących dział supportu.
Średnio około 94-95% case'ów serwisowych rozwiązywana jest już przy pierwszym kontakcie z klientem. Tak wysoka jakość usług skłoniła Gartnera do przyznania Extreme 4,8 punkta w pięciopunktowej skali, a statystycznie około 89 specjalistów czy też recenzentów, którzy wzięli udział w badaniu Gartnera, poleciłaby właśnie markę Extreme Networks w tym zakresie. W porównaniu z dwoma głównymi konkurentami, Cisco i HP, Extreme zdecydowanie wyróżnia się w dwóch kategoriach. Tak zwany ease of the deployment, czyli tak naprawdę jest to łatwość wdrożenia. Dzieje się tak ze względu na przejrzysty system zarządzania XMC, Extreme Management Center, ponieważ w tak zwanym single pane of glass, czyli jednym panelu zarządzającym, mamy wgląd w całą sieć i spokojnie możemy odłożyć tradycyjną konsolę CLI na drugi plan. Drugą kategorią, która wyróżnia Extreme na tle partnerów Cisco i HP, jest responsywność. Na responsywność przekłada się chociażby elastyczny system cenowy, system premiowania partnerów w zamian za ich zaangażowanie w sprzedaż produktów Extreme. Wszystkie akwizycje, które miały miejsce na przestrzeni ostatnich lat, sprawiły, iż Extreme z pozycji wizjonerów trafił do pozycji w kwadracie Gartnera, do pozycji liderów. Co cechuje lidera? Lider w pełni jest zdolny realizować swoją wizję oraz dokładnie wie, czy zdaje sobie sprawę z tego, gdzie chce być w przyszłości. Jest to znacząca zmiana w porównaniu z poprzednim, nazwijmy to, kwadratem wizjonerów, ponieważ tutaj już Extreme tak naprawdę tak jakby w pewnym sensie kreuje rynek. Nie podąża za nim, a kreuje. Jego rozwiązania wpływają na to, jak zachowują się pewne trendy na rynku. Jakie są mocne strony Extreme według Gartnera? Przede wszystkim scentralizowane zarządzanie infrastrukturą od różnych dostawców. Mam na myśli tutaj wspomniany wcześniej również XMC, czyli Extreme Management Center, oprogramowanie zarządzające różnymi platformami, czy też NMS, NAC, analityka, czy też urządzeniami firm trzecich. Rozbudowane oprogramowanie analityczne, czyli możliwość analizowania ruchów sieci do warstwy siódmej. W pełni zoptymalizowana warstwa dostępowa. Obecnie marketingowo nosi ona nazwę Smart Omni Edge i znajdują się tutaj przełączniki dostępowe czy też wireless. Elastyczność wdrożenia i skalowalność. O tym już wspominałem. No i czytelna mapa drogowa dla technologii przewodowych i bezprzewodowych oraz oprogramowania, które Extreme dostarcza na rynek.
Gartner wypuścił również w zakresie Data Center Networkingu raport, w którym ocenia Extreme jako challengera, czyli kandydata w dziedzinie rozwiązań sieciowych dla data center. Jak wiemy, akwizycja Brocade'a odbyła się pod koniec roku 2017 i wiele tych urządzeń jeszcze jest wdrażanych do oprogramowania. Natomiast Extreme postawił również na nowe rozwiązania <clears throat> z serii SLX, do których zapoznania się zachęcam, też przedstawimy je w kolejnym webinarze. Myślę, że te rozwiązania spokojnie pozwolą Extreme'owi w kolejnym raporcie przejść na wyższy level. Jakie są obecnie mocne strony Extreme w zakresie Data Center Networkingu? Przede wszystkim automatyzacja procesów zachodzących w poszczególnych warstwach, analityka aplikacji i tak zwane Guest VM na urządzeniach i możliwość instalacji własnego oprogramowania na przełącznikach. O tym będziemy mówili na kolejnych webinarach. Skąd czerpać informacje na temat Extreme? To taka krótka powtórka z poprzedniego webinaru. Obecnie główną stroną do czerpania informacji jest strona extremenetworks.com, gdzie każdy z partnerów może, czy każdy z użytkowników może założyć konto na tak zwanym Extreme Portal. Link do Extreme Portal jest widoczny tutaj po prawej stronie. Również na LinkedIn Veracompowym czy na moim profilu LinkedIn dostarczamy wszelkich informacji na temat marki Extreme, gdzie można nas spotkać, aby porozmawiać ze mną czy też z inżynierami. Będziemy mieli dla Państwa również niespodziankę, którą myślę, że będę w stanie przedstawić już na kolejnym webinarze odnośnie dodatkowego narzędzia, które Państwu udostępnimy. Natomiast to jest jeszcze niedaleka przyszłość, także o tym nie będę wspominał. Zachęcam do udziału w kolejnym webinarze. Gdyby były jakieś pytania, bardzo proszę o kontakt paweł.jachimczyk@veracomp.pl oraz udziału w kolejnym webinarze. Obecnie cykl webinarów odbywa się w każdy piątek o godzinie 9:30. Staramy się, by te webinary były krótkie, ale treściwe, tak aby nie zabierać Państwu dużo czasu w piątek i życzę udanego weekendu. Dziękuję bardzo za uwagę.